Państwa i moim gościem jest pani Agata Luboradzka-Liss, kierownik do spraw marketingu i komunikacji Grupy Kapitałowej Trans Polonia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trans Polonia w tym roku obchodzi swoje 18. urodziny. Można powiedzieć, że przechodzi pełnoletność. To jest dosyć długi okres, który za państwem, ale proszę nam powiedzieć, co wpłynęło na rozwój państwa firmy i na ten etap, na ten moment w państwa firmie, który właśnie aktualnie jest.
Tak, 18 lat to dobry moment, żeby podsumować naszą działalność. To taki okres, w którym wiele się wydarzyło i wiele czynników wpłynęło na to, gdzie dzisiaj jesteśmy. Z takiej firmy budowanej od podstaw, od kilku osób, od jednego pokoju wynajmowanego w budynku, którego dzisiaj jesteśmy właścicielem i zajmujemy go w całości. Rozrośliśmy się w te 18 lat do 500 pracowników zatrudnianych w wszystkich spółkach w całej Europie, do siedzib zagranicznych, nie tylko w Polsce, tak? Nasza główna siedziba mieści się w Polsce, w Tczewie, w województwie pomorskim, ale mamy też firmy w Belgii, firmy w Niemczech, przedstawicieli zagranicznych w Hiszpanii, w Holandii. O naszym sukcesie, o tym, gdzie dzisiaj jesteśmy, myślę, że zadecydowała nasza specjalizacja, to, że zajmujemy się przewozami chemii, płynnych materiałów niebezpiecznych, mas bitumicznych, produktów spożywczych. Mamy taką niszę, zajmujemy taką niszę, gdzie producenci, firmy petrochemiczne potrzebują wysoko wyspecjalizowanych firm. Bariera wejścia jest tutaj bardzo wysoko ustawiona, więc nasza jakość naszych usług, bezpieczeństwo, które gwarantujemy naszym kontrahentom, zapewnia nam takie bardzo dobre relacje oparte na zaufaniu. Więc tutaj mówimy o specjalizacji. Druga taka bardzo ważny asset, tak? Bardzo ważny element działalności firmy to są ludzie, do których mamy szczęście, którzy budują naszą firmę od początku i dzięki nim jesteśmy tutaj, gdzie jesteśmy. Trzecia taka rzecz to na pewno takie dobre wyczucie elementu strategii wprowadzonego w dobrym czasie. To jest wejście firmy na rynek w momencie, kiedy wchodziliśmy do Unii Europejskiej, gdzie rynki się otwierały i transport działał i tak naprawdę rozwijał się w pełnym zakresie. To jest wejście na giełdę w 2008 roku, finansowanie, rzetelność, przejrzystość działalności, którą elementy giełdy gwarantują naszym kontrahentom. I dalej strategia, pierwsza strategia oparta na akwizycjach i druga strategia oparta na rozwoju na zachodzie Europy.
Jednak z tych wszystkich elementów chciałbym wrócić do tego czynnika ludzkiego, bo myślę, że on jest jednym z najważniejszych aspektów w działalności większości firm. Dzisiaj odebrała Pani również nagrodę właśnie z zakresu CSR-u, czy społecznej odpowiedzialności. Proszę mi powiedzieć, proszę przybliżyć naszym słuchaczom oglądających nas, jak to wygląda u Państwa i jakie te czynniki właśnie ludzkie są najważniejsze u Państwa.
Tak. Działania z zakresu społecznej odpowiedzialności od początku i przez lata przewijają się w naszej strategii, w naszych działaniach. Obecnie takie najważniejsze dwa nurty, na które zwracamy szczególną uwagę, to po pierwsze działania nakierowane na naszą taką lokalną społeczność, na najbardziej potrzebujące grupy. I druga strona to jest ekologia. Ekologia niekoniecznie kojarzy się z firmami transportowymi i z firmami motoryzacyjnymi, ale my wierzymy w to, że pomimo tego, że wiemy, w jaki sposób wpływamy na środowisko, to, co robimy, możemy robić w taki sposób, który te nasze działania zminimalizuje. To po pierwsze są inwestycje w flotę, w najnowocześniejsze ciągniki, w lekki sprzęt, w sprzęt, który jak najmniej emituje do środowiska tych niekorzystnych substancji. To są wszystkie nasze sprzęty spełniają normę Euro 6, tą najwyższą normę spalania. To też takie i duże, i małe rzeczy. Oszczędzanie nie tylko oparte na ekodrivingu czy na szkoleniach pracowników, ale też na przykład nasz budynek, cały budynek oraz okolice tego budynku pokryliśmy panelami słonecznymi, co redukuje tą naszą też negatywną cegiełkę, którą dokładamy, zużywając energię w biurze. Takich działań mamy bardzo wiele. A jeżeli chodzi o tych najbardziej potrzebujących, to od lat wspieramy wszelkie inicjatywy charytatywne i instytucje charytatywne. Możemy się pochwalić wsparciem młodych sportowców. W ostatnich latach mocno, mam nadzieję, przykładamy się do rozwoju kariery dwóch młodych zawodników kartingowych. Wspieramy fundację, która zajmuje się wsparciem dzieci, która nosi bardzo szlachetną, ładną nazwę. To jest Szkoła Otwartych Serc. Cóż, co roku bierzemy udział w takich wydarzeniach jak WOŚP, jak Szlachetna Paczka. Tutaj nie tylko firma uczestniczy, ale też angażują się wszyscy pracownicy, za co jesteśmy im stokrotnie wdzięczni.
To bardzo ciekawe, co Pani opowiada, natomiast czas nas goni. Ja chciałbym jeszcze zapytać tak na koniec, czego Państwu życzyć na te 18 urodziny? Czego życzy sobie Transpolonia na najbliższy okres?
To dobre pytanie. To dobre pytanie. My życzymy sobie tak naprawdę więcej tego szczęścia do ludzi, bo na ludziach opiera się nasz sukces i takie trafne działania przez te całe 18 lat, więc jeżeli tacy wspaniali ludzie z nami zostaną i nadal będą z nami budowali tą firmę, to na pewno odniesiemy jeszcze większe sukcesy.
Do tego Państwu życzę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.